Siema, tu Buraczek Cebulaczek. Dzisiaj pokażę wam, jak używać latarki. Naciskamy F i działa. Nie możecie używać glowsticka, bo jest do dupy. Do tego używamy latarki. Tak więc biegniemy z glowstickiem. Jest godzina 1:10 i my kontynuujemy grę w najgorszą penumbrę na świecie, czyli Requiem. Jest właśnie... O kurwa! No właśnie chciałem przejść pod laserami, ale mi nie wyszło. <laughs> Tak więc trzeba iść jednak tutaj. Może sobie jednak latarki będę używał, bo jest fajna, albo jednak nie. To jest lepsze. Okej. <clears throat> Dzisiaj postaramy się przejść dwa levele, bo zacząłem trochę szybciej, jak widzicie. Nie o pierwszej 48, a o pierwszej 10. O ile nie będę się gubił w tym strasznie. Czekajcie, to zabija? Nie, nie zabija. No dobra, ale to chyba już zabija. Tak, to zabija. Okej, więc idziemy gdzie indziej. Aha, już czaję. W poprzednim odcinku biegałem z zębatką na początku tego levela. Dla jaj. A ta zębatka była na górze tutaj. To sobie ją wezmę. O. <clears throat> Ona chyba tu leżała, obok tych laserów. Jest. Solidne koło zębate. Woohoo! O, nawet życia nie straciłem. Dobra. Zębatka, wbijaj tu. Jest jedna. Ale z jedną nie odpalę mechanizmu. Tak więc idziemy dalej. A tu się nie da wejść. Tu mamy drabinkę. Czekajcie. Nie, tu się chyba nie da przeskoczyć. Okej, co my tu mamy? Drzwi. Zamknięte niestety. Nic. Tutaj brakuje nam wajchy. Tak więc ją też trzeba znaleźć. Będę jakiś pierdół szukał tutaj strasznie. No, nie wiem, co to jest nawet. Okej. Aha. 12 FPS-ów for the win. Czekajcie, zajdę sobie tu na dół, zobaczymy. Oho. <laughs> Fail. Już dwa razy zdechłem. No nie. Dobra, najszczęście to tylko chwila roboty. Pieprzyć drabinkę, skaczemy. O, teraz HP straciłem. No dobra, wbijaj. Świetnie. Znowu skakujemy z drabiny na dół. Oj. Dobra. Tym razem sobie save'niemy, żeby nie zdechnąć jak debil. Jest, ładnie save. Czyli to jednak trzeba przejść. Myślałem, że na dół z tym można zjechać.
<clears throat> No dawaj. Dobra. Tutaj jest jakiś szyb wentylacyjny i... Czekajcie, bo tam chyba dalej było przejście też. Tak. Ale ja wejdę sobie do szybu najpierw, bo jest taki bardziej ukryty. Mamy w nim audiobooka i... Wajchę. Wajchę sobie odłożymy tu. A audiobooka zaraz weźmiemy. Najpierw przełączymy to. Okej. Chyba zamknąłem te shity. Tak. Nie. Zamknąłem to czy nie? Nie. Dobra, tu jeszcze coś jest ciekawego? Drzwi, których nie da się otworzyć. Dobra, to słuchamy.
Szaleństwo i szaleńcy! Zdaje się, że to wszystko, co jest w tym miejscu. Tom Redwood. Skądś pamiętam to nazwisko. Skontaktował się ze mną przy pomocy radia. Nie przypominam sobie, żebym je znalazł. Bełkotał i groził mi. Wolę umrzeć, niż skończyć tak jak on. Słyszycie mnie, duchy? Żywego mnie nie dostaniecie!
Dobra, Red umarł, a on mówi: wolę umrzeć niż skończyć jak on. Świetnie. O, nawet dwie wajchy mamy.
Wykryte klucze. Jeden mniej niż poprzednio równa się 2.
Jeszcze dwa klucze nam brakują, ale mamy już dwie wajchy. Dobra, lecieć tam. Okej, świetnie. Jedną wkładamy tu. Ej, właśnie. Dobra. I jeszcze drugą. <clears throat> Dobra, co my tu mamy? Chyba brakuje mi czegoś, co tam zjedzie na dół. Dobra, najpierw muszę znaleźć coś, co tam wrzucę, żeby sobie jechało. Ale może tu gdzieś jeszcze zębatka była, bo nie przeszukałem dokładnie tego terenu. Ale chyba tu jednak nic nie ma. Czekajcie, jak zakręciłem tamten kurek, to chyba gaz zakręciłem. Jak Ruscy. Okej. Więc tam pójdziemy jeszcze raz. Zobaczymy, czy już tam ta para, czy tam gaz leci jeszcze. Czekajcie, tu... Aha, to jest to na górę, wejście z powrotem do laserów. O, popatrzcie, jak świetnie. To co daje? A, żeby się ruszało, okej. Coś tu jeszcze jest? Nie. Dobra. Wow, ale miałem laga teraz. Dobra. Wow, fuck!
Ale krzyk. Okej. Jedno, drugie. A ja ty schodzisz na dół, czy srasz? O jest, jednak schodzi. To i czekajcie, tu czy tam? Tam jest ten. Artefakcik, klucz.
Klucze pozostające w środowisku 1.
No.
Jak dobra szarlotka, jego okruchy padły na podłogę i w ten oto sposób.
Sorry, <laughs> ale wam przerwałem Toma. Czy Reda jak gadał. Toma. I chyba już go nie słyszycie. Ja niestety też nie. A szkoda. No nic. Musicie mi wybaczyć. Dobra, co tu jest? Oho. Ale muza. Woo. Muszę beczki omijać. To jest Penumbra czy Super Meat Boy, bo już nie wiem. Ała, kurwa. Okej, mam ostatni klucz.
Wyjście dostępne. Proszę opuścić teren, zanim wyjście stanie się przymusowe.
Dobrze. No jedźcie beczki. No trochę chyba wystarczy na dół zejść i nic więcej. Więc biegniemy. Tylko nie wiem, kiedy te wybuchają te beczki. No jedź, jedź, jedź. Dobra, tu raczej nie będę schodził. Okej. Wejdziemy sobie na to, zobaczymy, co tu jest. Ale raczej tu nic nie ma. Chyba. Nie, co najwyżej mogę się teraz zabić. No to zróbmy to. Dobra, nieźle. Więc lecimy z powrotem. No ja pierdolę. Jakieś niedopracowane tu skakanie jest. Naciskam skok, a on mi nie skacze. Albo dlatego, że mam tak mało FPS-ów. Kurwa! Sorry, ale chcę to szybko zrobić, a tu mi nie wychodzi. Dobra, to może się... Może trochę wolniej. No. <laughs> Bardzo dobrze mi to wyszło, przyznaję. O, jest i... <sighs> Dobra. Chill out. Chill out. Nie. Facepalm po prostu zrobiłem właśnie teraz facepalma.
Dobra, spokojnie, save. Żebym się nie wracał 1000 razy. Jest, w końcu. Dobra, teraz brakuje nam dwie zębatki. A ja ich tu nigdzie nie widziałem. Tylko tą jedną na początku. To ja ciebie mogę wyciągnąć. No ale co mi to da, jak ja ją wyciągnę, jak z jedną to nie zadziała. Musi wejść coś innego. Ale co? Au. Na pewno tu nic nie było? Musi tu coś być, bo to niemożliwe. Czekajcie, że czegoś tu poszukam zaraz. No nie, no nie widzę. Czyli znosi się na długie szukanie zębatek. Świetnie. Jeszcze okaże się, że były tam wcześniej. To się zesram. To w ogóle nie działa. Czekajcie, jeszcze raz wejdę. Oj, nie tak szybko. Jeszcze raz wejdę tutaj. No ale tu nic nie było na pewno. Tapczan, może pod tobą? Nie. Te drzwi nie działają. Chyba że tu gdzieś na górze coś jest. Nie. Albo jestem idiotą i muszę użyć jednej zębatki. Zaraz zobaczymy. Dobra. Skrzynka, ty mi tu może zasłaniasz coś. Nie. Shit. Może na tej rurze coś jest, na górze. Raczej nie. Zaraz przeskoczymy to tak szybko. Hu. O, popatrzcie, gdzie jestem. Ej, macie tu coś fajnego? Jakąś zębatkę może? O, artefakt. Chyba drugi jaki znalazł. Co? Patrzcie. He, znika nam teren. Dobra, ale oprócz tego artefaktu mogliby tu dać zębatkę, bo tak się strasznie męczyłem, żeby tu wskoczyć. Save na sobie może i zejdę tu na dół. No nie ma tu nic, no nie ma. To było tylko po artefakt. Żeby sobie pójść. Na tym nic nie ma. Na tym nic nie ma. I na tym też nic nie ma. W ogóle jakiś ten teren dziwny jest taki. No dziwny. Tu się nie da wskoczyć.
A, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić znowu? Czekajcie, może znowu się pobawię tymi wajchami. Może one coś mi dadzą. Nie, te wajchy mi nic nie dadzą raczej. Potrzebuję dwóch zębatek, a mam jedną. Mam trzy klucze już, ale nie mam wyjścia. Aha, może ten laser się wyłączył. Zaraz zobaczymy. Bo jak się laser wyłączył tam... O, popatrzcie.
Koła zębate są zaprojektowane, by pasować do zębatek. Po dopasowaniu kół zębatych wykwalifikowany personel To ty! Zajmie się obsługą przycisku kół zębatych.
Popatrzcie, jak się podnieciła na mój widok.
Chyba powinieneś iść.
Nie, nie powinienem. Dobra. Kurde, dalej działają te lasery. A, tu jest wyjście, czyli te zębatki trzeba... Nie. Raczej nie zębatki, coś innego. Ale czekajcie, jak te zębatki są tak śmiesznie poukrywane, to pewnie inna też jest w takim głupim miejscu, którego nie założyłem przypadkiem. A to miejsce musi być gdzieś tu. Zębatki. O! Ale świetnie, widzicie? Po prostu trzeba się dobrze rozglądać. Sama się wsadź. Ups. Nie, ta tu nie pasuje. A teraz? No włazisz tu, czy się bawisz? Nie. Ta też tu nie pasuje. Ta tu, a ta tu powinna wejść. O! Dobra. Co mi to dało? Znowu ta kulka? Dobra, mam nadzieję, że nie będę jej musiał długo turlać. Jakaś taka większa, z tego co widzę. Dobra. Jest. Okej, tak więc tą kulkę chyba trzeba przeprowadzić przez Morze Czerwone tutaj. Więc przydałby się Mojżesz. Dobra. Ale ja głupoty dzisiaj gadam. Nie, o. Na dół. Dobra, teraz do góry znowu.